Cześć! Dzisiaj kolejna odsłona treningu brzucha. I to nie takiego prostego, ale już na wyższym poziomie, więc trzeba się spodziewać trochę bardziej wymagających ćwiczeń i takie dzisiaj właśnie będą. Będzie dużo niedźwiadków, bardzo prosto wyglądającej na pierwszy rzut oka pozycji, czyli ustawiamy się w klęku podpartym. Pamiętamy o tym, żeby barki, łokcie, dłonie były w jednej linii i żeby ręce nie lądowały gdzieś nie wiadomo gdzie przed sobą, tylko były właśnie pod barkami. Mocno brzuch napięty, lędźwia delikatnie mamy ustawione do dołu, czyli tak naprawdę w prawidłowej pozycji. Przechodzimy na palce i unosimy kolana nad ziemię. To jest wyjściowy niedźwiadek. Ale ponieważ jest to set już dla średnio zaawansowanych, będziemy wprowadzać różne modyfikacje. Modyfikacja numer jeden. Odstawiamy nogę delikatnie do tyłu. Modyfikacja numer dwa. Niedźwiadek, przysiad. I wracamy. I ostatnia modyfikacja, czyli niedźwiadek i noga do boku. Raz prawa, raz lewa. Pamiętaj, żeby przy każdym niedźwiadku trzymać mocno napięty brzuch i niezależnie czy noga idzie do tyłu, czy do boku, to ty cały czas trzymasz brzuch mocno zamurowany. Nie pozwalasz, aby biodra gdzieś tam chodziły na boki. Ponieważ pozycja jest dosyć mocno wymagająca, w międzyczasie będziemy robiły inne ćwiczenia, czyli po niedźwiadku z nogami do tyłu zrobimy przyciąganie do klatki nóg. Mocno ciągniesz nogi do klatki i prostujesz nogi. Po niedźwiadku z przysiadem będzie świeca. Delikatnie unosisz nogi do góry, ale właśnie, dlaczego delikatnie? Dlatego, że to ma iść z mięśni brzucha, dolnej części, a nie z siły wyrzutu, którą możesz nogami wywołać i wtedy te nogi lecą o wiele wyżej, o wiele dalej, ale brzuch nie pracuje. Więc skup się na tym, żeby to był mały ruch, ale wywołany tym, że mocno zepniesz brzuch. Może być tyle. O. Wdech, spinasz brzuch. Jak widzisz, ten ruch jest bardzo niewielki, ale ja w tym momencie ekstremalnie czuję właśnie dolną część brzucha. I o to chodzi. I ostatnie ćwiczenie, nogi ugięte pod kątem prostym, zarówno w kolanach, jak i biodrach. Ręce lądują na głowie i spinasz, trzymasz. I ja bym chciała, żebyś tutaj naprawdę długo podtrzymała. trzy cztery sekundy i dół. Wdech Trzymasz. Wydychasz, wydychasz, wydychasz i dół. Cały set, sześć ćwiczeń. Zaczynamy od niedźwiadka z nogą do tyłu. Mam nadzieję, że jesteś już zwarta i gotowa. Ustawiasz się w pozycji wyjściowej do niedźwiadka. I góra. Noga do tyłu. Raz prawa, raz lewa. Jak widzisz, mam uniesione kolana z nad ziemi niewiele. I właśnie o to tu chodzi, żeby nie unosić tyle, bo zobacz, co się stało z moją pozycją. Jest ona niemożliwa do utrzymania prawidłowej. Zawsze się poprawiasz, jeżeli czujesz, że coś poszło nie tak. I zaczynasz ćwiczenie od początku. Mocno napinaj brzuch. Jeżeli masz problemy z przeprostami, jak ja, delikatnie uginasz ręce w łokciach. Lądujemy na plecach i przyciągamy nogi do klatki. Uff. Wdech, spięcie i wydech, wdech. Uff. Mocno ciągnij nogi. Uff. Może być takie, taka delikatna kołyska. I spięcie. Uff. Jeżeli wolisz, możesz sobie ręce położyć wzdłuż ciała, ale jeżeli masz problemy jakiekolwiek z szyją, nie krępuj się, połóż sobie ręce pod głowę. Wracamy do niedźwiadka. Teraz wersja z przeskokiem. Niedźwiadek i góra. I znowu. Pamiętaj, że lądujesz za każdym razem w niedźwiadku, więc musisz wylądować te dwa trzy centymetry nad ziemią. I góra. Tutaj też trochę nogi popracują, bo padasz nagle w przysiad i musisz tutaj w nim sekundkę zostać. Świeca. Ok, nogi do góry. Mam nadzieję, że pamiętasz, o czym mówiłam. O tym mocnym spinaniu dolnej części brzucha. Ręce znowu możesz podłożyć sobie pod głowę i ciągniesz brzuchem. Spinasz. Wdech. Wydech. Wdech. Spięcie i dół. Jeszcze chwilka. Ok. I lecimy do naszego kolejnego niedźwiadka. A jak żeby inaczej?
I noga do boku. Prawa, lewa. Znowu. Pamiętaj o wszystkich niedźwiadkowych zasadach. Ręce delikatnie ugięte, lędźwia ustawione, brzuch ekstremalnie napięty. Nie pozwól, żeby biodra ci się majtały gdzieś tam do boku. To nie jest lambada. Uff. Nie sobie fajnie tu bioderkami tańczymy. Nie. Brzuch jest zamurowany. Nie ma milimetra ruchu w biodrach. I przechodzimy do ostatniego ćwiczenia w tej serii. Mam nadzieję, że Twój brzuch już Cię piecze, mnie mocno. I wdech. Trzymasz. Możesz ręce sobie teraz położyć równolegle do ziemi. Dół. Wdech. I spinasz, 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 spinasz. Uff. Wdech. Dół. Wdech. Dół. Wdech. Spięcie. I ze spięciem cały czas wydychasz. Ok. Mamy chwilkę przerwy. Przechodzimy sobie do pozycji dziecka, więc pośladki lądują na piętach i delikatnie oddychasz, uspokajasz oddech. Mamy pierwszą przerwę. Jeszcze chwila. Za chwilę będziemy ustawiać się do pierwszego ćwiczenia, czyli do niedźwiadka.
Możesz już powoli wstać. Ustawiasz ręce tak, żeby były pod barkami. Delikatnie uginasz łokcie, ustawiasz lędźwia, przechodzisz na palce i górę. I odstawiasz raz lewą, raz prawą nogę. Zarówno ustawienie kolan nad ziemią, jak i ten ruch do tyłu jest minimalny, bo to ten ruch nóg ma spowodować, że ćwiczenie będzie cięższe, ale jednocześnie nie ma powodować, że pozycja, którą masz w tym ćwiczeniu, jest zaburzona. Jeszcze chwila, ok. I na plecy. Przyciągamy nogi do klatki i góry. I prostujesz nogi. Pamiętaj o tym, że ręce, które masz na szyi, mają być tylko pomocnicze dla twojej szyi, a nie po to, żeby ciągnąć głowę.
Ostatnie dwa powtórzenia. I kolejny niedźwiadek, tym razem z przysiadem. Ok, i góra, przysiad. Staraj się za każdym razem wylądować z kolanami te trzy dwa centymetry nad ziemią. Ok, tu mi się jakoś ręcznik poplątał. Pamiętaj też o tym, żeby lądować na całych stopach. I przechodzimy znowu na plecy. Tym razem świeca. Nogi do góry i góra. Jeżeli czujesz, że w pozycji, gdy masz głowę na ziemi, wbijasz ją niepotrzebnie w podłogę, ułóż sobie ręce pod głową i trzymaj głowę na rękach. Mocno spinasz teraz dolną część brzucha. Jeszcze chwila. Ok. I znowu niedźwiadek. Tym razem noga do boku. Brzuch zamurowany. Nie pozwalasz, żeby tutaj biodra ani kawałeczka gdzieś tam drgnęły do boku. Trzymaj. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, poprawiasz. Nie krępuj się takie, takich rzeczy robić. Nikt cię nie będzie oceniał. Robisz to dla siebie i tylko ćwiczenie ma sens, gdy jest robione poprawnie. Ok. I ostatni. Ostatnie powtórzenie tego ćwiczenia w drugiej serii. Ok, go. Trzymasz, trzymasz, trzymasz. Tu. Wydech, wydech, wydech. Tu. Teraz mocno masz ściągać tak jakby żebra do kolców biodrowych. I do dołu. Wdech i spinasz brzuch. I ostatnie sekundy trzymaj. Nie poddawaj się. Okej. Przyciągasz kolana do klatki piersiowej. I zostajemy w tej pozycji kilka sekund. Oddychasz, uspokajasz oddech.
Ok. Powolutku stajemy. Przechodzimy na kolana do klęku podpartego. Możemy na chwilę jeszcze przejść do pozycji dziecka, zanim ustawimy się już do niedźwiadka, do ostatniej serii. Mam nadzieję, że ten niedźwiadek Ci się podoba. Wiem, jest to wymagające ćwiczenie, dlatego warto je robić i góra. Poza tym jest to takie ćwiczenie, które jeżeli poprawnie robimy, to rzadko kiedy coś w nim boli, ponieważ obciążenie na lędźwiu nie jest za duże, jest większe tutaj podparcie w nogach wbrew pozorom niż w desce. W desce niestety bardzo często się zdarza, że odcinek lędźwiowy gdzieś tam niestety pobolewa. W niedźwiadku jest to o wiele, wiele, wiele rzadsze. Uff. To jest to doskonałe ćwiczenie właśnie wzmacniające przed deską. Uff. I przyciągamy nogi do klatki. Proste i ciągniemy. Tu i góra. Wdech, spinasz brzuch i z wydechem prostujesz. Jeszcze chwilka. Ok. I przechodzisz znowu do niedźwiadka. Tym razem niedźwiadek z przysiadem. Ok. I góra. Przeskok. Oddychaj cały czas. Ręce możesz unieść na chwilę do góry. I tak jak mówiłam, staraj się, żeby ten przysiad był szeroki. Dodatkowo to jest fajne ćwiczenie na rozciąganie wewnętrznej części ud. I świeca. Nogi do góry. Mały ruch, naprawdę. Tu może być kilka, dwa, trzy centymetry. Nie ma sprawy. Ważniejsze jest to, żebyś mocno poczuła dolną część brzucha, a tylko ją poczujesz wtedy, kiedy będziesz mocno to spinała. I dzięki temu spięciu uniosą się biodra do góry. Bo jak będziesz robiła o tak, Zarzuca nogi, to zapewniam Cię, niewiele poczujesz. A przynajmniej nie tam, gdzie powinnaś. I ostatni niedźwiadek. Powoli się dzisiaj z nim żegnamy. Ustawiasz się, lędźwia do dołu, ugięte łokcie i noga do boku. Raz lewa, raz prawa. Kontroluj ustawienie barków, żeby były nad rękoma. Jeżeli coś takiego się zaczyna u Ciebie dziać, co niestety bardzo, bardzo często pojawia się, ponieważ jest łatwiej, przechodzisz z barkami do przodu. To nie o to chodzi, żeby było Tobie łatwiej, tylko o to, żeby wykonywać ćwiczenie prawidłowo. I ostatni trzydzieści sekund intensywnej pracy. Góra. Trzymasz, mocno spinasz brzuch. Tu już sobie wydłuż do dziesięciu sekund. Trzymasz, trzymasz, trzymasz i dół. Oj, piecze, piecze, wiem. Ma piec. Spinaj, myśl o tym, żeby ściągnąć żebra do kolców biodrowych. Dół. I ostatni wdech. I spinasz, trzymasz. Wydech, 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 wydech. Okej. Mam nadzieję, że nie zostawiłaś mnie samej, że cały czas ze mną ćwiczyłaś, że podobało Ci się, że niedźwiadek Cię nie pokonał. A teraz rozciągniemy się trochę, bioderka są nad kolanami, a Ty ciągniesz prawą rękę w lewą stronę. Przepraszam, tutaj kabelek poprawię, żebym nie straciła łączności z Wami, z Tobą i mocno ręka do boku. Masz teraz czuć rozciąganie bocznej części brzucha oraz pleców. Teraz już jest chwila relaksu i zmiana ręki w drugą stronę. Ciągniesz mocno. Ok. Przechodzimy do pozycji foki, czyli starasz się jak najmocniej wypchnąć brzuch w stronę podłogi, jednocześnie aktywnie odpychając się od ziemi. Co to znaczy aktywnie? To znaczy, że cały czas napierasz rękoma na podłogę, odpychasz się od niej, dzięki temu zapobiegasz takiemu zapadaniu się w barkach. Mocno ciągniesz biodra w dół, brzuch. Masz czuć te tutaj w przedniej części brzucha mocne rozciąganie.
Tam na plecach skóra będzie teraz się trochę fałdowała, ale to umówmy się, normalne. Będziesz też czuła z czasem, że brzuch coraz mocniej opada do ziemi i powolutku przechodzisz na podłogę z mocno napiętym brzuchem wstajesz. Nigdy nie wstajemy właśnie z takiej pozycji, gdy mamy wygięty odcinek lędźwiowy i tutaj pchamy jeszcze do góry, żeby wstać. Nie. Najpierw musimy przejść na podłogę, napiąć brzuch i z tej pozycji dopiero się podnieść. Chciałam Ci serdecznie podziękować za dzisiaj. Mam nadzieję, że było wszystko w porządku. Jak zawsze będę to powtarzała jak mantrę, jeżeli cokolwiek się stało, coś działo, bolało, napisz do mnie. Po to jestem, żeby Tobie pomóc. No i co? Dziękuję serdecznie Tobie za dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało, że było męcząco, ale jednak pozytywnie. No i widzimy się niebawem, przynajmniej taką mam nadzieję. Na razie, cześć!